Lecimy z pytaniem drugim. Bardzo podobne, aczkolwiek uzupełnia się to, dlatego to pytanie też wybrałem. Czyli odnośnie potencjału, co to znaczy? Co to znaczy mieć potencjał? Bardzo dobre pytanie. To są trzy poziomy, czyli duchowy, mentalny i fizyczny, które są holistycznie nastawione na jeden proces, czyli znowu wracamy tu do tej naszej natury. Młotek ma potencjał do wbijania gwoździ różnego rodzaju, pod różnym kątem, ale młotek potencjału nie ma do tego, żeby przepiłować kawałek drewna. Czyli potencjał to jest nic innego jak możliwości na swojej drodze, umiejętności na poziomie fizycznym, yy, sposób postrzegania świata na poziomie mentalnym i takie wsparcie energetyczne, że czujesz, że coś cię prowadzi, że to jednak ta droga. Ty chcesz wbijać gwoździe, a śrubokręty ci mówią, jak ty to masz robić. Wtedy ich nie słuchasz. To jest ten poziom taki duchowy. I teraz praca na poziomie mentalnym, czyli schematy, przekonania. Tutaj bardzo często przekonania blokują, tak? Czyli ten potencjał to jest zbiór możliwości pod warunkiem, że zastosujemy to holistyczne podejście do życia. Czyli jak w mojej książce jest opisane, polecam w ogóle, holistyczne podejście do życia, czyli, czyli trochę jakby zrobienie tak, żeby te wszystkie trzy poziomy, one w miarę były równo nastawione na nasze życie. Coś na poziomie fizycznym, gdzieś tam na poziomie mentalnym, coś na poziomie duchowym, a tu chodzi o to, żeby zrobić to takie holistyczne, czyli takie spójne, takie współpracujące ze sobą. I wtedy to jest właśnie nasz potencjał, czyli ta moc, którą my mamy. W grach komputerowych bardzo często potencjał oznacza twoje możliwości, twoje zasoby, to, co tu możesz w danej, w danej misji, w danej planszy zrobić. To jest właśnie potencjał, nasza wiedza na danym poziomie i to, w jaki sposób my to wszystko możemy przerzucić na świat zewnętrzny, czyli na kreowanie rzeczywistości. Tak bym na to pytanie w tym momencie odpowiedział, więc mamy za sobą dwa pytania.